Witam Was serdecznie. Tutaj Ewelina Frihauf z U S A. Dzisiaj kolejny słoneczny dzień, tak jak widać z tyłu za mną, pozytywny drugi dzień konwencji amerykańskich konserwatystów, która się odbywa w moim ulubionym stanie, czyli Floryda. Najpierw puścimy tutaj Trumpa, bo część z Was może tego nie słyszało, tej piosenki, bardzo fajna piosenka, i przejdziemy do wiadomości.
Back again. Trump is back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Bing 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 bing.
Pierwszą osobą, o której chcę tutaj Wam powiedzieć, jest Dan Bongino, po polsku Daniel Bongino. Tutaj go puszczę chwilę, żebyście usłyszeli jego głos. Wczoraj on miał swoje przemówienie, ale no, on jest niesamowitym, pozytywnym człowiekiem, dlatego chcę go puścić dla Was.
The show all day, and then when we leave, we get immersed into this crowd of patriots, and it goes to a ninety-nine point six, and it's so overwhelming. You really.
I tutaj mamy właśnie Daniela, niesamowita osoba. Najpierw poruszył tutaj Rush Limbaugh, który zmarł na raka, i Dan Bongino powiedział: ja też mam raka, też walczę z rakiem. Więc te osoby, które go oglądacie na Facebooku, bo ma codziennie swój show, nagrywa wiele filmików w ciągu dnia. Nieraz się zastanawiam, jak on to robi. Nieraz widać, jak jest bardzo, bardzo zmęczony po chemii, ma siniaki pod oczami, ale walczy, walczy do końca o lepsze jutro. Wspiera bardzo mocno prezydenta Trumpa, też miał udziały w Parler i był bardzo zaangażowany w Parler. Nieraz też na pewno go kojarzycie z wywiadów dla Fox News, bo też dla nich nieraz robi wywiady. <laughs> Więc tutaj on mówi, słuchajcie, musimy jutro stanąć do walki i zacząć coś robić, bo czas tutaj, data ważności, tak jak na produktach jest, to on mówi, data ważności jest już za rogiem, czyli tak jakby nasz czas się tutaj kończy i warto walczyć o Amerykę.
On tutaj poruszył tematy, że demokraci chcą zrobić wszystko, żeby ludzie stracili pracę, biznesy, byli w zniewoleniu, a żeby jeszcze Trump do tego poszedł do więzienia, to by im najbardziej pasowało zniszczyć i zdegradować wszystkich łącznie z Trumpem. Opowiadał też o mediach, bo pracował wcześniej dla Fox News, też był byłym policjantem w Nowym Jorku i bardzo mocno się zaangażował tutaj w partię republikańską. Fajnie też powiedział o tych zdrajcach ze strony republikańskiej. Oni, oni się nazywają Rhino, tak ich przezywają. I najlepiej powiedział, żeby oni się wszyscy poddali, zapadli się pod ziemię, nikt nie będzie za nimi tęsknił, trzeba tutaj zrobić oczyszczanie partii. Ja też się z tym zgadzam jak najbardziej, tak jak Mitchell McConnell, Lindsey Graham i wiele innych powinno odejść już na emeryturę, bo raz są po tej stronie, tak jak Mitch McConnell, później są po drugiej stronie. Tak jak wiemy, Trump napisał list na temat Mitch McConnell, że jest okropnym liderem, ale to o Trumpie już powiemy na spokojnie jutro, bo jutro jest dzień Trumpa. Ogólnie ta konwencja tutaj republikańska w końcu jest na temat Trumpa. Każdy z wypowiadających się, z zaproszonych gości stawia Trumpa tutaj na pierwszym miejscu. W końcu zrozumieli, że głównym liderem i przywódcą jest Trump. Ze względu na to, że wiemy, co zrobił przez ostatnie cztery lata, że Ameryka była krajem, który szedł cały czas do góry, no i później się pojawił COVID. Więc tutaj mamy Dan Bongino, niesamowity człowiek. Jeżeli chcecie, to wejdźcie na jego Facebook i pooglądajcie sobie jego wideo. Dan Bongino, osoba, która jest ciężko chora, która walczy naprawdę codziennie o przetrwanie, powiedział, że nie możemy użalać się tutaj nad sobą. Ten czas się skończył. Zaczynajmy od jutra i stańmy do walki o Stany Zjednoczone. Także tutaj mamy Dan Bongino. Nawet dobrze się dzisiaj trzyma, pozytywnie piętnaście minut miał swoją przemowę. I teraz przejdziemy do sekretarza stanu, byłego sekretarza stanu Mike'a Pompeo. No i tutaj jest sekretarz stanu Mike Pompeo, który, no tutaj ta jego przemowa nie jest już taka na takiej nucie bardzo, tak jak podskakiwał Dan Bongino, czy Donald Trump junior, czy Kimberly. Jest to bardzo ułożony pan, który bardzo mocno kocha Stany Zjednoczone, Donalda Trumpa i prawdopodobnie ma duże szanse na zostanie tutaj wiceprezydentem, bo gdzie jest Mike Pence? Czy widzimy gdzieś Mike'a Pence'a? Nie, bo Mike Pence nie przyjedzie na tą konwencję konserwatystów, bo Mike Pence jest raz po stronie demokratycznej, raz po stronie republikańskiej i się nie zgadza, że został nazwany tchórzem i zdrajcą, więc się obraził.
Więc prawdopodobnie wiceprezydentem zostanie Mike Pompeo. Myśleliśmy wcześniej, że Michael Flynn, ale Michael Flynn będzie dużo latał po całym świecie, więc nie wiadomo, czy będzie miał na to czas. Cała ta wypowiedź Mike'a Pompeo też trwała około dwudziestu minut. Opowiadał wszystko, co zrobiła administracja Trumpa, jakie pozytywne rzeczy w ciągu czterech lat zostały dokonane. Właśnie tutaj wspomniał o pracy, że wiele ludzi dostało pracę i to, to jest faktycznie prawda, że jak Trump został prezydentem, to się tych prac pojawiło o wiele więcej. Ja pamiętam przed Trumpem to było ciężko znaleźć jakąś pracę po studiach, a dzięki właśnie administracji Trumpa tej pracy było dużo dla wszystkich. Także mówił tutaj o zabezpieczeniu granic, że bardzo ważna jest ta ściana. Śmiał się tutaj z demokratów, że według nich zabezpieczenie granic nie ma żadnego znaczenia, a sami się zabarykadowali cały Biały Dom dookoła siatką podwójną i siedzą, bo się boją, więc są totalnymi hipokrytami. Apelował tutaj, żeby otworzyć jak najszybciej szkoły, że dzieci muszą wrócić do szkoły, że nie możemy więcej tutaj czekać na, na to, żeby dzieci się męczyły tutaj w domu. No i co jeszcze powiedział takiego ciekawego o Chińczykach, że nie możemy im tutaj oddać swoich prac, że musi się to skończyć. Ta nalepka Made in China, czyli wszystkie produkty, które mamy w Stanach Zjednoczonych, przychodzą do nas z Chin. Powinniśmy mieć swoje produkty, tak jak było wcześniej do tej pory. Więc to w skrócie jest wypowiedź Mike Pompeo. On dużo daje różnych fajnych, ciekawych postów na Twitter. Wcześniej dawał nam różne takie, tak jakby cynk, co się dzieje u Trumpa, więc warto go obserwować. Kolejną tutaj ważną osobą, bardzo pozytywną, o której warto powiedzieć, jest Kristi Noem, gubernatorka Południowej Dakoty. Jeżeli pamiętacie, to Południowa Dakota nie zamknęła tutaj żadnych biznesów, szkół oraz kościołów. Do tej pory w South Dakocie, w Południowej Dakocie nie trzeba nosić masek. Mają najmniejszy wskaźnik bezrobocia w całych Stanach Zjednoczonych. Więc wszystko to dzięki Kristi, niesamowita kobieta, pochodzi z rodziny kowbojskiej. Jej ojciec był kowbojem. Później po śmierci ojca, jak ona miała dwadzieścia dwa lata i została z całym kramem sama, znalazła taśmy nagrane przez ojca w samochodzie, w takim troku, takim jak pamiętacie z filmów różnych o westernach i amerykańskie firmy tutaj, Południowa Dakota.
I przy, po przesłuchaniu tych wszystkich taśm dostała tak jakby od taty szczegóły, co ma robić, jak się zajmować bydłem, jak się zajmować polem, kiedy sprzedawać, powiedzmy dany, dany tutaj kukurydzę czy cokolwiek innego. Więc ona sama musiała po prostu dojść do wszystkiego. Więc jest niesamowicie silną kobietą, lubi tutaj strzelać z broni, jest tutaj bardzo mocno też za bronią, żeby każdy mógł mieć tą broń, po to, żeby się bronić. Skrytykowała bardzo mocno Fauciego, który, jak ona powiedziała, że absolutnie nie zamyka tutaj południowej Dakoty, to Fauci mówi tak, w najgorszy dzień będziesz miała minimum dziesięć tysięcy pacjentów w szpitalu, w jednym szpitalu. Nie, ona mówi, w najgorszy dzień miałam sześćset pacjentów covidowych. Więc doktor Fauci, jak każdy z Was się zgodzi, wiele razy się pomylił i jego wszystkie statystyki nie miały tutaj sensu. Zresztą ona powiedziała, ja się nigdy nie kieruję statystykami, tylko się kieruję ludźmi. Żaden rząd, żaden gubernator według niej nie powinien mieć władzy nad ludźmi i to ludzie powinni decydować o swoim zdrowiu, czy chcą wziąć szczepionkę. Ja już to dodaję od siebie, ale taka była puenta Christie, że każdy powinien decydować o sobie, o swojej rodzinie. I to absolutnie się z tym zgadzam. Po co rząd tak mocno ma ingerować w każdą dziedzinę życia tutaj nas, obywateli? I gubernator według niej powinien działać dla ludzi, powinien zrobić wszystko, żeby ludzie w tym stanie mieli dobre życie i to jest jej cel, bo ona mówi, jak została wtedy sama, jak jej tato odszedł, to dla niej i dla jej rodziny było ważne, żeby mieć dobre życie i to chce zrobić w Południowej Dakocie. Mówi, że w tym momencie <laughs> Południowa Dakota tutaj góruje, jeżeli chodzi o pracę, o cenę za, za godzinę pracy, stawki, które dostają, to Południowa Dakota jest tutaj w czołówce. I według niej COVID nie zrujnował tutaj ekonomii w Stanach Zjednoczonych, tylko rząd. I ludzie powinni też patrzeć na to i rząd powinien patrzeć na stan psychiczny ludzi, a nie tylko na wirusa COVID, bo ludzie muszą mieć też dach nad głową, muszą się dobrze czuć. I ona absolutnie była przeciwko temu, żeby zamykać ludzi w domach, robić ten lockdown. Mówi, że było to bezsensowne według niej i udowodniła wszystkim, że miała rację. Jako jedyna tutaj gubernator w Stanach Zjednoczonych, która się sto procent postawiła, bo wiemy, że gubernator Florydy także się postawił, ale już nie tak jak Christie.
Więc też skrytykowała Andrew Cuomo za to, że dostał tutaj nagrody, wydał książkę o kowidzie, jak sobie radzić z kowidem, a przez Andrew Cuomo, gubernatora Nowego Jorku, zginęło wiele, wiele o, o, ludzi. Ja tutaj mówię owiec, ale chcę przejść, co tutaj <laughs> powiedziała. Chcę tutaj teraz przejść, co powiedziała Christie bardzo fajnie, że demokraci to jest jak pastuch, tak? A my według, ni-, według demokratów jesteśmy owcami, więc oni, te pastuchy, chcą się zająć owcami i paść owce. Ale mówi, że my nie mamy zamiaru być żadnymi owcami i się tutaj nie poddamy. My jesteśmy ludźmi i każdy z nas ma tutaj prawo do życia tak, jak sobie wybrał. Więc bardzo fajne przemówienie, jedne z lepszych. Ja tutaj wszystkiego Wam nie pokazuję, tylko te osoby, które uważam, że albo tak jak Mike Pompeo, które są ważne tutaj, żeby Wam pokazać, jak te osoby wyglądają, co przedstawiają, albo osoby po prostu, które uważam, że są bardzo, bardzo tutaj pozytywne i też silnie, silne psychicznie. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że czekacie na jutro, drugi, dwudziesty ósmy, dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli siedemnastka, tak jak dodacie liczby, to co wczoraj powiedziałam, liczby właśnie data, to wyjdzie siedemnastka, litera Q i nie jest to przypadek. I będzie przemawiał Donald Trump. Będzie to późnym popołudniem, w Polsce to będzie na pewno po dziesio-, po dziesiątej wieczorem, więc będziecie mogli sobie obejrzeć to albo jutro, jak nagram podsumowanie, co mówił Trump, albo w poniedziałek. <laughs> Więc trzymamy, trzymamy tutaj kciuki, cały czas jest, pogoda jest, słuchajcie, z nami. Dla tych z Was, co chcecie jeszcze dołączyć do kursu aromaterapii o olejkach eterycznych, bo wiele osób się zastanawia, co to jest aromaterapia. To jest nauka o olejkach eterycznych, a olejki eteryczne to są wyciągi z różnych roślin. Tych roślin jest bardzo dużo i olejki działają wspomagająco na nasz, nasze ciało fizyczne, na nasze ciało mentalne, emocjonalne, na nasze samopoczucie. Jak wiemy, Ziemia weszła w wysokie wibracje i my musimy się dostroić jak najszybciej do tych wysokich częstotliwości, żeby nie zostać z tyłu, żeby lepiej się czuć. Więc aromaterapia jest tutaj, uważam, podstawą, tak jak zgadzam się z Christy, że każdy powinien zadbać o swoje zdrowie tak, jak uważa. Jeżeli ktoś chce iść po szczepionkę, no to jest jego sprawa. Jeżeli ktoś chce używać naturalnych suplementów, olejków eterycznych, czy korzystać z natury, to też jest sprawa tej osoby i rząd tutaj nie powinien się ingerować w nasze decyzje. Więc zapraszam Was serdecznie, bo uważam, że nadchodzi pozytywny czas. Ja czuję jakiś spokój, że to te wszystkie zło powoli z tej ziemi odchodzi i odejdzie, bo jeżeli już wiemy, z kim walczymy i kto jest naszym wrogiem, to jest o wiele łatwiej tutaj zebrać się, wszyscy razem i zmienić, zmienić zło w dobro, czyli pozbyć się tych złych ludzi i żeby dobro górowało. Więc na dole tutaj dam link do mojego e-maila, podam mój kontakt. Jestem także na Rumble. Ten wczorajszy filmik, który część z Was mówiła, że nie słychać, możecie go obejrzeć na Rumble. Ja dam linki do dzisiejszego i wczorajszego filmiku i tam jest już dobry głos. Więc pozdrawiam serdecznie, słuchajcie, trzymamy się do jutra. Cały pozytywny weekend, trzy dni pozytywnych. Osoby, które się nie poddają, które walczą o wolność nie tylko w Stanach Zjednoczonych, bo tu się wszystko zaczyna, ale to się wszystko rozejdzie na wszystkie kraje na całym świecie i wygramy z tymi wszystkimi gadami, którzy mają złą energię i muszą w końcu odejść. Ich czas się, słuchajcie, skończył i się nie przejmujcie. Pozytywnie, pozytywnie myślimy i mówimy też innym, żeby nie byli później zaskoczeni. <laughs> Trzymajcie się, ciao!